Cześć, witajcie. W tym krótkim wideo chciałbym pokazać Wam, jak odmienić nieco Wiedźmina 3 na PC-cie. Jak wszyscy wiemy, dosyć sporo kontrowersji wywołał downgrade grafiki, który niewątpliwie był z dosyć logicznych powodów w mojej opinii, ale no nie o tym dzisiaj mowa. Dzisiaj będziemy się skupiać na tym, jak to troszeczkę zmienić. Wiadomo, że są pliki INI konfiguracyjne, które pozwalają na dosyć istotne zmiany w grafice na plus, czyli posiadacze bardzo mocnych komputerów mogą sobie jeszcze upiększyć Wiedźmina, ale dzisiaj modyfikacja, która nie wpływa znacząco na wydajność gry, a mocno ją odmienia. Mowa o plikach SweetFX, które modyfikują kolorystykę, natężenie, właściwie temperaturę barw i kilka innych rzeczy również mogą w jakiś tam sposób zmieniać. No i chciałbym Wam pokazać krótko, jak to zrobić, no i jak ja odmieniłem swojego Wiedźmina. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że komuś się ten poradnik przyda. Moi drodzy, jesteśmy w przeglądarce internetowej na stronach SweetFX. Adres znajdziecie w opisie pod filmem, bądź też w artykule pod filmem, zależy gdzie nas oglądacie. No jak widzicie, strona poświęcona Wiedźminowi ma już dosyć sporo różnych modyfikacji na swojej liście. Tutaj jest jedna z najpopularniejszych, która no powiedzmy troszeczkę ułagadza te barwy. Możemy sobie tutaj na bardzo fajnych screenshotach porównawczych zobaczyć, jak wygląda gra przed i po nałożeniu filtrów. Różnica jest widoczna gołym okiem, tego się nie da ukryć, natomiast co jest fajne w SweetFX-ach, to to, że one naprawdę nie wpływają znacząco na jakość oprawy. Spójrzcie tylko na te obrazki. Mamy również na przykład jakąś polską modyfikację, która z kolei jakieś takie bardziej chłodne barwy wprowadza do gry. Jeśli ktoś tego szukał, no to jak najbardziej. No chłodne to kwestia dyskusyjna. Na niektórych screenshotach jest trochę nawet aż zbyt żółto, ale to jest kwestia gustu. Fajnie, że każdy może sobie wybrać. Ja miałem upatrzony ten preset, który upodabnia grę do zwiastunów sprzed kilkunastu miesięcy, E3, VGX, tam Geralt był nieco bardziej mroczny. Mamy tutaj również dołączony do tej paczki plik konfiguracyjny, ale raczej nie będę z niego korzystał, bo wiem, że mój komputer po prostu jest już w tym momencie, no powiedzmy, osiąga swoje limity w grze, to znaczy 60 klatek nie zawsze uda się osiągnąć, także odpuszczę sobie ten plik, ale jeśli chodzi o barwę gry, o to, jak modyfikacja wpływa na kolory, no to jest to dla mnie efekt, który mnie w zupełności zadowala. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. Co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Przede wszystkim ściągnąć preset, a następnie sprawdzić, co mamy w paczce. Warto przeczytać sobie plik README. Z reguły wszystko jest tam fajnie wyszczególnione, co wpływa na jakie elementy. Tutaj mamy akurat kilka presetów przygotowanych. Mamy taki, który zmienia głębię ostrości, ale o tym na koniec trochę. Mamy również taki zwykły preset, no i tam jeszcze jakieś dodatkowe, które również w jakiś sposób zmieniają grę. Wszystko jest opisane, co prawda po angielsku, ale wrzucenie do translatora w Google no zawsze może trochę pomóc tym, którzy sobie z językiem nie radzą aż tak, powiedzmy, sprawnie.
Tak wygląda gra na screenshotach, to te same obrazki, które były na stronie. Dla mnie to jest to, czego szukałem. Wiedźmin był dla mnie zdecydowanie zbyt taki, powiedzmy, jaskrawy, kolorowy, te kolory były zbyt ciepłe, ja chciałbym trochę ciemniejsze barwy osiągnąć, także myślę, że właśnie na ten preset się zdecyduję. Spójrzcie, jak to wygląda, jeśli chodzi o instalację tego moda. W zależności od tego, czy na Gogu, czy na Steamie, musicie po prostu znaleźć folder bin w folderze z grą na waszym dysku twardym i tam jest folder x64. I rzeczy, które mamy w presecie, po prostu kopiujemy do tego folderu. W moim przypadku jest to taka ścieżka, ale ja mam grę z Goga przez GOG Galaxy, więc może wyglądać to nieco inaczej u was. Kopiujemy te pliki, nic nie trzeba nadmieniać, no i uruchamiamy grę. Jak ją uruchomimy, no to wtedy będziemy mieli pierwszy sygnał o tym, że modyfikacja działa, to te napisy w lewym górnym rogu i wtedy już wiemy, że jesteśmy na dobrym tropie. A tak wygląda sama gra. Przeskoczyliśmy oczywiście, gra się tak szybko nie ładuje, przy okazji glitch z latającym koniem. No i spójrzcie na barwy, moi drodzy. Wygląda to zupełnie inaczej niż w poprzednim wypadku. Jest chłodniej, niebo już nie jest aż tak niebieskie, piaski, gleby nie są aż tak żółte i chyba jest to to, czego szukałem. Można oczywiście przebierać w tych modach, ich podmiana jest bardzo prosta. Odinstalowanie sprowadza się do tego, że usuwamy pliki, które wrzuciliśmy do katalogu. Także zachęcam serdecznie do eksperymentowania z modyfikacjami SweetFX. One nie wpływają mocno na jakość, na wydajność gry. W rogu możecie zobaczyć, że tych klatek ciągle jest dosyć dużo, bardzo porównywalna ilość w stosunku do tego, co było, a tutaj bezpośrednie zestawienie gry bez modyfikacji po prawej stronie i po lewej stronie już z modyfikacjami. Różnica jest, tak jak mówiłem, widoczna gołym okiem. No i jeżeli ktoś po prostu w tym aspekcie narzekał na Wiedźmina, no to miejcie po prostu na uwadze, że takie rzeczy są. Oczywiście tylko na PC-tach, niestety konsolowcy muszą polegać na ustawieniach swojego telewizora, ale pamiętajcie, że większość odbiorników ma naprawdę szerokie pasmo możliwości tych konfiguracji, więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie. A tutaj mamy jeszcze jeden preset z tego samego pliku, ten, który zmienia głębię ostrości. On jest bardzo fajny do łapania screenshotów, mianowicie dodaje taki efekt znany z aparatów lustrzanek głębi ostrości z takim, powiedzmy, obiektywem o bardzo wysokim parametrze światła. No i mamy tutaj taki efekt, powiedzmy, w żargonie fotograficznym on się nazywa bokeh, czyli rozmycie tła. Oczywiście jest trochę tutaj, troszeczkę to pokracznie wygląda, bo rozmywa się również interfejs, ale jeśli chcecie łapać screenshoty, to można interfejs wyłączyć w opcjach, no i wtedy łapać piękne obrazki z pięknym, rozmytym tłem w tle. Naprawdę robi to piorunujące wrażenie. Na koniec jeszcze raz porównanie barw przed i po. Zachęcam serdecznie, modyfikacje są oczywiście darmowe.
Myślę, że prędzej czy później CD Projekt Red sam wpadnie na to, aby dodać możliwości nakładania filtrów w opcjach gry, o co serdecznie bym apelował. Ułatwiłoby to sprawę użytkownikom, którzy no nie czują się pewnie w modyfikowaniu gier. A wiem, że takie gry były, choćby SimCity. No oczywiście gra z zupełnie innej półki, ale tam filtry były, no i nie widzę przeszkód, żeby one się pojawiły również w Wiedźminie, dla chętnych oczywiście. To tyle na dziś. Dzięki serdeczne za uwagę. No i miłego polowania życzę wszystkim, którzy grają w Wiedźmina 3 na PC czy też na konsoli.